Film rozpoczyna się w restauracji, gdzie dwóch klientów, Sam i Gary, ogląda w telewizji reportaż o bezwzględnym seryjnym mordercy zwanym Midnight Mangler. W tym momencie do lokalu wchodzi mężczyzna o imieniu Charlie, a kelnerka Anna, zaniepokojona reportażem, szybko wyłącza telewizor. Później Anna podchodzi, aby przyjąć zamówienie Charliego, ale ten zaczyna ją przerażająco flirtować i zaprasza ją do wspólnego posiłku. Uważa go jednak za dziwnego i stanowczo odmawia, więc mężczyzna niezręcznie prosi tylko o menu. Następnie Anna podchodzi, aby przywitać się z kolejną grupą klientów, którą tworzy trio młodych narkomanów. Nazywają Annę mamą i okrutnie wyśmiewają ją za to, że jest stara i nadal pracuje w restauracji. Jeden z narkomanów rozpoznaje ją i wyśmiewa się, że miała zostać pielęgniarką, ale ktoś ją zapłodnił. Sfrustrowana Anna ignoruje ich i pędzi, aby podać menu Charliemu, który po raz kolejny bezskutecznie próbuje z nią flirtować. Po zakończeniu zmiany Anna wychodzi, ale na zewnątrz czeka na nią Charlie, paląc papierosa. Po raz kolejny zaprasza ją na randkę, ale ona odmawia, twierdząc, że w domu czeka na nią mąż. On jednak wie, że to kłamstwo, ponieważ nie ma ona obrączki, więc Anna nerwowo twierdzi, że ma chłopaka. Następnie zauważa, że idzie za nią, więc wyciąga gaz pieprzowy i ostrzega go, żeby się nie zbliżał. Wtedy Charlie wyciąga broń i żąda, aby poszła z nim, bo inaczej strzeli. W obawie o swoje życie Anna ze łzami w oczach mówi, że ma w domu małą córeczkę, ale on nie przejmuje się tym i ciągnie ją do swojej starej furgonetki. Tutaj zdesperowana Anna mówi, że miała zły dzień i proponuje, że pójdzie z nim na randkę jutro. Wybiera nawet miejsce spotkania, a on każe jej opisać, w co się ubierze. Anna opisuje uwodzicielską sukienkę, a mężczyzna wydaje się podniecony jej słowami. Nagle mężczyźni ją dźgają. W następnej scenie Charlie ponownie znajduje się w restauracji. Dziwnie jednak, zauważa tych samych klientów czających się w kątach i telewizor nadający te same mrożące krew w żyłach wiadomości o seryjnym mordercy. Jeszcze dziwniejsze jest to, że Anna stoi całkowicie zdrowa i żywa. Zdezorientowany mężczyzna siada więc, gdy Anna podchodzi, aby przyjąć jego zamówienie. Nerwowo pyta, czy się już spotkali, ale ona nie wydaje się go rozpoznawać. Następnie podchodzi do innego klienta o imieniu David, który siedzi samotnie w kącie i cicho je. Charlie próbuje nawiązać rozmowę, ale mężczyzna nie odpowiada na nic. Charlie ma wrażenie, że widział go już gdzieś wcześniej i pyta, czy się znają, ale David nadal go ignoruje. Później Anna wychodzi po zakończeniu zmiany, a Charlie znów na nią czeka. Zaczyna rozmowę i po krótkiej, niezręcznej pogawędce nagle grozi jej bronią. Przerażona kobieta błaga, mówiąc, że ma małą córeczkę, ale Charlie odpowiada, że już o tym wie. Zaciąga ją do swojej furgonetki i ponownie brutalnie morduje. W następnej scenie Charlie ponownie znajduje się w restauracji. Zaczyna krzyczeć w dezorientacji, co przeraża wszystkich obecnych. Charlie jest przekonany, że wszyscy celowo robią mu jakiś pokręcony żart, więc żąda, aby Anna podniosła koszulkę.
Sam próbuje interweniować, ale Charlie wyciąga broń i każe mu milczeć, po czym celuje w Annę. Nie mając innego wyboru, przerażona kelnerka zdejmuje koszulkę, a Charlie szeroko otwiera oczy ze zdziwienia, gdy zauważa, że nie ma żadnej rany. W tym momencie trzej narkomani wchodzą do restauracji, ale Charlie oświadcza, że jest zamknięta, w momencie gdy Sam wyciąga broń i natychmiast likwiduje mężczyznę. Jednak czas ponownie się resetuje i Charlie znów znajduje się w restauracji. Krzyczy na Sama za zastrzelenie go i rzuca przekleństwa, po czym wściekły wybiegł z lokalu. Zirytowany Charlie pędzi do swojej ciężarówki i próbuje uciec. Jednak czas ponownie się resetuje, rzucając go z powrotem do restauracji. Ogarnia go panika, gdy raz po raz próbuje uciec, ale pozostaje uwięziony w tej samej nieskończonej pętli. W pewnym momencie nawet likwiduje Sama i ucieka, ale znów znajduje się w restauracji. Zdając sobie sprawę, że nie może uciec z tego miejsca, Charlie uspokaja się i zaczyna obserwować wszystkich obecnych. Jego uwagę przyciągają dwie pielęgniarki, a on nadal wpatruje się w jedną z nich, Sophie. Następnie Charlie ponownie podchodzi do Davida i wygłasza tyrady o uwięzieniu w pętli czasowej, pytając, co zrobiłby on w takiej sytuacji. David ignoruje jednak wszystko, co mówi, więc Charlie odchodzi i na chwilę blokuje drogę Sophie, która właśnie wychodzi z toalety. Następnie podchodzi do pary w średnim wieku w restauracji i zaczyna im przeszkadzać. Charlie zbliża się do kobiety w nieodpowiedni sposób i wkrótce odkrywa, że ta para nie jest małżeństwem. Mężczyzna wpada w gniew i wstaje, ale Charlie pokazuje mu broń i każe mu usiąść. Charlie zdaje sobie sprawę, że mają romans, więc mówi mężczyźnie, że jego żona wysłała go tutaj, aby go zlikwidował. Szybko jednak wyjaśnia, że tylko żartował i wręcza im pieniądze na posiłek, po czym zostawia ich samych. Później Charlie podchodzi do dwóch pielęgniarek i próbuje nawiązać z nimi rozmowę, ale jego obecność sprawia, że czują się nieswojo i odchodzą. Charlie również opuszcza restaurację i tym razem celowo kończy pętlę, aby rozpocząć kolejną rundę chaosu. Następnie podchodzi do Sama i Gary'ego, którzy dyskutują o Midnight Manglerze, więc Charlie sugeruje, aby cała trójka wspólnie znalazła zabójcę. Duet uważa go za bardzo dziwnego, a Charlie wkrótce podąża za Sophie, która idzie do łazienki. Następnie kradnie nóż z restauracji i brutalnie likwiduje biedną kobietę. Charlie jest jednak zaskoczony, gdy zdaje sobie sprawę, że nadal tu jest, więc ukrywa zwłoki w wózku na śmieci i zamierza odejść, ale zostaje złapany przez dozorcę. Charlie twierdzi, że miejsce było zbyt brudne i chciał tylko pomóc. Następnie obaj wynoszą wózek na zewnątrz, a dozorca zauważa, że jest on niezwykle ciężki, w momencie, gdy Charlie strzela do niego, a następnie wyrzuca jego ciało do śmieci. Kilka sekund później na zewnątrz pojawia się druga pielęgniarka, szukająca Sophie, i pyta Charliego, czy ją widział. Ten zaprzecza i oferuje, że zawiezie ją samochodem, aby pomóc jej w poszukiwaniach przyjaciółki, ale ona uważa go za podejrzanego i odmawia. Po powrocie do środka Charlie przerywa napiętą rozmowę zdradzającej pary.
Mężczyzna każe mu pilnować własnych spraw. Ale wtedy Charlie podcina dziewczynie gardło. Mężczyzna zamiera w szoku, a Charlie zimno stwierdza, że zgodnie z Biblią ludzie, którzy popełniają cudzołóstwo, muszą zostać skazani na śmierć. Po tych słowach psychopatyczny morderca wbija nóż w oczy mężczyzny i brutalnie likwiduje również jego. To w końcu przyciąga uwagę wszystkich, a pielęgniarka szybko zauważa zakrwawioną kobietę i pędzi jej na pomoc, ale Charlie celuje w nią z broni i w końcu wyznaje wszystkim, że to on jest Midnight Manglerem i planował dziś w nocy po cichu zlikwidować ich wszystkich. Zanim jednak zdążył skrzywdzić kogokolwiek innego, szef kuchni restauracji nagle podkrada się do niego od tyłu i rozbija mu głowę. Charlie trafia do kolejnej pętli czasowej i wyrzuca z siebie swoją dziwną sytuację Davidowi, który ponownie go ignoruje. W ten sposób psychopata rozpoczyna serię morderstw, brutalnie likwidując wszystkich w restauracji, jednego po drugim. Czas wciąż się resetuje, a psychopatyczny morderca wymyśla coraz to nowe sposoby likwidowania i czuje się niepowstrzymany jak Bóg. Jednak po niezliczonych kolejnych morderstwach w końcu męczy go powtarzająca się przemoc i pragnie, aby koszmar się skończył. W pewnym momencie Charlie staje się bardzo głodny, więc prosi Annę o jajka i bekon. Ona jednak informuje go, że o tej porze nie serwują śniadań, co go denerwuje, ponieważ wie, że w lodówce są jajka. Charlie prosi szefa kuchni o przygotowanie omletu, ale ten odmawia i każe mu wrócić do stolika. Sfrustrowany Charlie próbuje zaatakować, ale ten z łatwością rzuca go na podłogę. Charlie wyciąga nawet broń, aby mu zagrozić, ale wielki mężczyzna nawet nie drgnął. Charlie postanawia więc pokonać go w walce wręcz, ale szef kuchni z łatwością go likwiduje. W następnej pętli Charlie opowiada Davidowi, jak próbował na kilka sposobów zlikwidować szefa kuchni, ale nie udało mu się, jakby ten mężczyzna był jakimś super tajnym agentem. Teraz jest zdeterminowany, aby zlikwidować wielkiego mężczyznę, więc żąda, aby ten przygotował omlet. Szef kuchni oczywiście odmawia i dochodzi do brutalnej walki, w której Charlie ponownie ginie. Charlie przechodzi przez niezliczone pętle i desperacko próbuje każdej taktyki, aby zlikwidować szefa kuchni, ale wielki mężczyzna pokonuje go za każdym razem. W pewnym momencie Charlie jest zmęczony walką, więc ignoruje swoją zasadę uczciwej walki i brutalnie likwiduje szefa kuchni. Następnie wyjmuje jajka z lodówki i w końcu przygotowuje omlet, którego tak bardzo pragnął. Po skończeniu jedzenia przykłada pistolet do głowy i strzela sobie w głowę, mając nadzieję, że tym razem pętla w końcu się zakończy. Niestety, Charlie ponownie znajduje się w restauracji, ale tym razem coś się zmieniło. Zauważa starszego mężczyznę, który nie powinien się tam znajdować. Jednak chwilę później mężczyzna znika, pozostawiając go całkowicie zdezorientowanym. Psychopata jest wyczerpany powtarzającymi się pętlami i zasypia na stole, pomimo prośby Anny, aby opuścił lokal. W końcu budzi go dwóch policjantów, wezwanych przez zaniepokojoną kelnerkę. Charlie próbuje stawiać opór podczas aresztowania, mimo że wie, że nigdy nie dotrze na posterunek, po czym czas znów się resetuje. Wyczerpany i pokonany Charlie upada przed Davidem, gdy łysy mężczyzna w końcu po raz pierwszy zabiera głos. David mówi, jak bardzo jest rozczarowany Charliem, który tak łatwo się poddał.
Wspomina o znanych seryjnych mordercach, takich jak Sobhraj, Dahmer i Bundy, i pyta, co zrobiliby oni w tej sytuacji. Pyta nawet Charliego, co zrobiłby jego tata, ale psychopata traci panowanie nad sobą i ostrzega go, żeby nie mówił o swoim ojcu, który nie ma z tym nic wspólnego. Jednak David nazywa go bezwartościowym gnojkiem i namawia go, żeby zamiast narzekać, podjął działania. Dziwnie zmotywowany jego słowami, Charlie odczuwa przypływ adrenaliny i rozpoczyna kolejną serię zabójstw, mordując po kolei wszystkich w restauracji. Na końcu pozostaje tylko Anna, więc Charlie bierze ją na bok i mówi jej, że jest zmęczony powtarzaniem tej pętli, ponieważ nie może spać ani wrócić do domu. Uważa, że to ona jest tą wyjątkową osobą, którą musi w końcu zlikwidować, aby pętla się zakończyła. Anna błaga o litość, mówiąc, że ma córkę, ale psychopata ignoruje jej słowa i dźga ją nożem. Niestety, ta taktyka również nie działa i Charlie ponownie znajduje się w restauracji. Całkowicie załamany mężczyzna zatacza się do swojej ciężarówki i płacze, przytłoczony niekończącym się cyklem. Pętla wkrótce zaczyna się od nowa, a Charlie jest oszołomiony, gdy nagle zauważa księdza siedzącego spokojnie w restauracji. Pełen nadziei Charlie podchodzi do księdza i nawiązuje rozmowę. Ksiądz pyta go, czego się nauczył, a Charlie przyznaje, że po prostu chce wrócić do domu. W międzyczasie David gestem daje mu znak, żeby nie rozmawiał z księdzem. Niezależnie od tego Charlie wyznaje, że zrobił wiele złych rzeczy, ale ksiądz mówi mu, że nadal ma moc wyboru własnego przeznaczenia. Psychopata wkrótce całkowicie się załamuje i błaga o zbawienie, płacząc, że nie może już dłużej tak żyć, więc ksiądz udziela mu również przebaczenia. Kiedy Charlie pyta, co ma teraz zrobić, ksiądz po prostu mówi mu, żeby zaczął od nowa. Chwilę później następna pętla zaczyna się od nowa i tym razem Charlie w końcu zachowuje się jak przyzwoity człowiek. Zauważa również trzech narkomanów, którzy nękali Annę, gdy ta miała wejść do restauracji, więc konfrontuje się z nimi, a nawet pokazuje im swoją broń. Wygłasza im krótką przemowę, a także ostrzega narkomankę, aby nie zadzierała z tymi dwoma idiotami, którzy mają na nią zły wpływ. Po odesłaniu dwóch facetów, oferuje dziewczynie podwiezienie, ale ona odmawia i odchodzi. Kiedy Charlie wraca do środka, Anna przychodzi, aby przyjąć jego zamówienie, a on zachowuje się wobec niej uprzejmie, w przeciwieństwie do swojego zwyczajowego przerażającego zachowania. Następnie podchodzi do dwóch pielęgniarek i dziękuje im za ich służbę, uznając, że ratowanie życia nie jest łatwą pracą. Oferuje nawet, że zapłaci za ich ciasta, a pielęgniarki są szczerze wzruszone i wdzięczne za jego gest. Następnie Charlie podchodzi do pary cudzołożników i opowiada im, jak jego ojciec znęcał się nad matką i często ją zdradzał. Jego matka z kolei wyładowywała swoją złość na dzieciach, kontynuując cykl przemocy i cierpienia. Charlie prosi ich więc, aby pomyśleli o swoich dzieciach, aby nie musiały cierpieć za błędy swoich rodziców. Następnie Charlie zauważa, że tym razem Davida nie ma w restauracji, więc zaczyna samodzielnie delektować się ciastem. Dołącza nawet do Sama i Gary'ego, aby napić się drinka, a cała trójka dzieli się śmiechem i naprawdę przyjemną rozmową. Po zakończeniu zmiany Anna zauważa Davida na zewnątrz i zaczyna z nim palić. Oboje rozmawiają o gwiazdach, a Anna wyjawia, że jej córka Amy ma zaledwie dziesięć lat, ale jest głęboko zafascynowana astronomią.
Charlie staje się teraz dżentelmenem i proponuje, że odprowadzi ją do samochodu. To naprawdę robi wrażenie na Annie, więc zbliża się do niego i całuje go. Oboje wsiadają do jego ciężarówki, aby się zabawić, a przed wyjściem do środka Charlie zostawia na zewnątrz swoją broń. Wydaje się zdenerwowany, ponieważ nigdy wcześniej nie był w takiej sytuacji, ale Anna uspokaja go i zachęca, aby się zbliżył. Oboje zaczynają się całować, ale w szokującym zwrocie akcji Charlie nagle ją dźga. W następnej scenie pętla nie zaczyna się, ale Charlie budzi się w laboratorium, gdzie zauważa wokół siebie lekarzy, a jednym z nich jest nikt inny jak ksiądz. Mężczyzna przedstawia się jako doktor Lovato, a wraz z nim jest doktor Stevens, który jest szefem placówki o nazwie Neuroscape. Jest też doktor Amy, a Charlie jest zaskoczony, odkrywając, że jest to nikt inny jak Anna. Krzyczy, że ona również była w symulacji, ale lekarz zapewnia go, że to nie jest Anna i że musiał widzieć jej twarz przed symulacją. Charlie nie wierzy w to i oskarża Amy o to, że zastawiła na niego pułapkę i rzuciła się na niego, ale ona twierdzi, że to wszystko była jego decyzja. W tym momencie dowiadujemy się, że Charlie brał udział w eksperymentalnym programie resocjalizacyjnym. Jego koncepcja polega na umieszczeniu skazanych morderców w symulacjach, w których muszą zmierzyć się ze swoimi najgorszymi zbrodniami, aż do momentu, gdy poczują prawdziwą skruchę. Jeśli przejdą test, mogą mieć szansę na oddalenie zarzutów i wyjście na wolność. Jednak Charlie poniósł sromotną porażkę, więc odmówiono mu zwolnienia warunkowego i ponownie trafi do celi więziennej. Charlie spotyka również Davida, który okazuje się być kolejnym znanym przestępcą. Następnie doktor Stevens pojawia się na konferencji prasowej, gdzie twierdzi, że są w stanie całkowicie zmienić najgorszych przestępców i przekształcić ich w życzliwych, normalnych obywateli. Później podchodzi do niej reporter, który twierdzi, że wielu krytyków uważa, iż zmuszanie tych ludzi do ciągłego przeżywania swoich najgorszych zbrodni jest dziwne, a także lekceważące wobec ofiar. W międzyczasie widzimy Charliego w swojej celi, popadającego w szaleństwo z powodu eksperymentu. Doktor Stevens zapewnia natomiast reportera, że nie ma nic złego w ich eksperymencie, ponieważ nie jest on prawdziwy. W tym samym czasie Charlie jest teraz zakrwawiony i poważnie ranny, co skłania pracownika do pilnego przybycia na miejsce i udzielenia mu pomocy. W innym miejscu reporter mówi doktor Stevens, że niektórzy nazywają ten eksperyment okrutnym i pyta o możliwe skutki uboczne, ale lekarz twierdzi, że wszyscy pacjenci są chętnymi ochotnikami i jak dotąd nie zaobserwowano żadnych skutków ubocznych. Tymczasem niektórzy pracownicy mówią doktor Amy, że Charlie nie spał od kilku dni, ponieważ boi się, że wróci do restauracji. Ale Amy okrutnie wstrzykuje zabójcy środek uspokajający i prosi go, aby pozdrowił jej mamę. W ten sposób ujawnia się, że jest ona córką Anny, zamordowanej przez Charliego. Film kończy się, gdy Charlie ponownie trafia do restauracji i krzyczy z przerażenia, zmuszony ponownie zmierzyć się z koszmarami tamtej nocy. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.